Siema, siema. Ja jestem Mateo, witam was w kolejnym odcinku z, e, z G T A Policja. Mm, tak. Z tej strony oczywiście kapitan, ale lag był. No, no dobra, jedziemy sobie tutaj. Bo ogólnie jakiegoś gościa przed chwilą złapałem na niestosownym jeżdżeniu. On jechał na bodajże e, miał telefon w ręku, jak jechał, więc sobie tam. Dobra, niech, niech ktoś inny go weźmie. No, i to jest już trzeci odcinek. I jeszcze jesteśmy w, e, oczywiście w tej pracy policjanta, <laughs> ale pewnie w kolejnych odcinkach, znaczy nie w kolejnych, tylko może w kolejnym odcinku coś pomyślę nad zmianą pracy typu, e, znaczy dalej policjant, tylko że bardziej, nie wiem, leśniczy, policjant jakby, a lub e, F B I, SWAT, w tym stylu, bo są różne pluginy do tego, więc można coś ogarnąć. Ale dobra, e, zrobimy takie luźne, luźne e, po terenie sprawdzenia. O, to coś się pojawiło, ale nie zdążyłem. Znowu mi się zmienił telefon. To nie. Dajmy może trójkąty. I motyw. O! Y. Motyw dajmy też pomarańczowy, bo pomarańczowy jest fajny. O, tak to będzie wyglądać. No i dobra. Dobra, pojedźmy tam, bo, bo mamy wezwanie. siedem metrów. O, mamy te same. Te same co, co kiedyś. No ja to akurat słabo, że się nam trafiło to samo, ale okej. Okay. Na Suburbana znowu ten. Napadli. A dobra, jesteśmy przed czasem. Bo byliśmy blisko. Stój! Dobra. Dobra, jest to to. Jeszcze dalej z tym, kurde. Nie, nie wiem, jak włączyć y, tego lasera, nie wiem jak. Ale to w sumie to, ten laser pomaga, więc jest git. No. Dobra, puścił broń. Na kolana. No to i bierzemy takiego gagatka. I po tamtego, po, tam, po, tam, po tamtego jeszcze wy, yy, trochę patrolów da, dajmy. O, że se nagrabił, nie? Tylko go... Nie wiem. Huh. Nie wiem, jak go zaresztować. Bo niby mam wszystkie... Co jest, kurde? Przyjdzie. Przyjdzie! Przyjdzie! Eee, eee, Okej. Tak miał chyba być. Follow me. Dobra, może follow me. Bo, bo on wtedy... Ja zawsze daję, żeby wszyscy... Żeby brać wszystkie, a teraz follow me może. Nie, muszę mu chyba otworzyć. Aż zaraz, bo ja nie wyjdę z auta. O, wyszłem. Aha! Co? Co jest? Eee, może Stąd wyjdę? Wy, idź stąd. Idź stąd. No idź stąd. Idź stąd, wiem, że jesteś turystką. Do widzenia. Do widzenia powiedziałem. Dobra, tego gościa trzeba coś z nim ogarnąć, bo on, bo on mnie wyprowadził, kurde, do sklepu, przez niego biłem. No, spróbujmy teraz. Mm. Dobra. No nie! Kurde. Gościu. Grab. Albo dobra, we... Czekaj, podejdźmy. Dobra. Tutaj. Masz nawet drzwi otwarte, rozumiesz to? Gdzie on idzie? Dobra, są otwarte. Dobra, idzie. I? Wyszedł? Dobra, i zamknijmy. No, w końcu. No i dobra, jedziemy stąd. Do widzenia. Bo jest ciekawa sytuacja, bo ja jutro mam... Mam egzamin, ja sobie nagrywam, <laughs> nie? Więc ciekawe. Weźcie go tutaj ten. Ty, a może weźmy tego? To. Nie wiem, co by to dało, bo i tak by będziemy... Ale dobra, wezmę. Czemu nie? Idziemy stąd. Zaraz, zaraz. Coś mi tutaj nie pasuje. Czemu to jest czerwona kropka obok komisariatu? Może go już wzięli jakby. Ale mam niesamowitą tą. Dobra, idziemy tam. Wywal! Kurde, wjechał mi. Ui, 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 ui. Dobra, to jest jeden. Gdzie jest jeden? Eee, coś mi tutaj... A, tam, dobra. Nie, bo tu były czerwone te, no to się tak trochę zastanawiałem, o co z tym chodzi. Dobra, jedziemy po niego. Tam jedzie. O kurde! Dobra, strzelałem, mogę też strzelać. Nie, nie z tego. Flarę mogę puścić, dobra, strzelać. A w sumie, jakby, jakby takich wyprzedzić tak, że z tyłu i do nich walnąć. Nie, dobra, to się nie opłaca. Strzelam do mnie tak ściak. Dobra, dobra, do... O! O kurde. Kurde, się mnie potrącił, nie wierzę. Dobra, Nie, nie, nie powiem za to. Dobra, cele, cele są już zabite. Ostat, ostatni cel. Dobra. No. Dobra, chociaż jeden cel. Dobra, yy, weźcie się nią zajmijcie. Ja to jest sprawdzę, czy na pewno żyją. Że trzeba się upewnić. Nie, już nie żyją. Weźcie ją. Ja jadę. Aha, oni, oni ją nie wezmą, bo oni tutaj ten. Zaraz ja, ja tutaj ci kogoś wezmę. Albo w sumie amb- ambulans mogłem, ale dobra. Niech patrol tu pod nią podjedzie. Tutaj coś jest nie, nie, nieciekawego. A, y. Dobra. Zapominam klikać te y czasami. Tam już biorą? Tak, biorą już. Dobra, mamy kolejnego rajdowca. Zatrzymaj pojazd! Yy, policja Los Santos, L S P D. Yy, o kurde, oni wzięli to auto. Fajne. L S P D! Dwóch jest. L S P D, zatrzymaj pojazd! Dobra, musimy go gonić jak na razie, bo nie, ma, nie mamy uprawnienia na strzały. Nie, spokojnie, spokojnie jeździ, no w sumie mamy... Dobra, backupa biorę. Tak z kilka. Niech tu przyjadą po niego. Zatrzymaj się! A to bardzo niefajnie, że jadę bez kasku. No to już nie moja wina. Trzeba go się zatrzymać, żeby ten... Ale dobra. Jedziemy za nim. Dobra, możemy go terenować. Chociaż co. Mm. Zatrzymaj się! Kurde. Właśnie, telefon muszę wyciszyć. O kurde. Nigdy, nigdy nie korzystajcie z telefonu podczas jazdy, to bardzo nieopo- nieodpowiedzialne. Dobra. Stój! Zatrzymaj pojazd! Bam! Bam! Dobra, jak zatrzymasz pojazd, skończy się pouczeniem. No, jadą już za nim, całkiem dobra brygada. brygada. Zatrzymaj się! Dobra, przed nich wjadę. Nie, to sobie nic nie dało. Tak, tak, tak! Nieźle! Yy, dobra, witajcie po cięciu, takim lekkim. Yy, bo chciałem po prostu... Ta... No nie! No co wy robicie? Tam mamy jechać! Z drogi! Kurde, ucieknie nam! Nie no, z, z tych moich znajomych tutaj, co pracują w policji, naprawdę są... Ah.
Szkoda gadać. Wjechał na inny tor. O nie, będzie mandacik. <laughs> Mandacik. Będzie pan spał w celi, rozumie pan? Zatrzymaj pojazd! Zły yy, ten, kryminalisto. Znaczy to jest, no dwóch ich jest w tym aucie. To zatrzymajcie pojazd, bo dobra, nie no, mam, mam autoryzację na strzały? No niby nie strzelali, ale... No ale nie da się co innego zrobić, albo że spalili zatora. Jakoś... No, no nie, spalili zatora się nie da. Dobra. Opona, w oponę. Opona strzelę, bo inaczej po prostu by trudno się ich yy, ten. Oni chyba nawet broni nie mają. Trudno by się ich yy, zatrzymało, chociaż dałoby się, ale mam tylko motory.
You're a prick.
Dobra. Ej, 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 ej. Dobra, daj jeszcze raz, okej.
One move and
Ej, ej, ej. Dobra, ten się poda.
one move, asshole.
Poda się. Ej, ten! Dobra, gońcie go, gońcie go. Ja się tym zajmę.
Okay, better chill.
Dobra, wezmę pod niego, na pewno nie ambulans. Aha, mogę, no aresztuj, jasne. Aresztuję. Proszę jechać, proszę jechać. No proszę jechać.
Your dumb ass.
Proszę jechać. Ja to wszystkim się zajmę. Tak się już. Po tamtego już idą raczej zaraz. Niech tu przyjedzie pod niego. Jasne, że, że ten, że, że patrol. Ale po tamtego jeszcze pojedźmy. Kurde, gonią go. Uuu, jedzie taki wielki po niego. <laughs> To o to chodziło właśnie. Czemu tu mój stoi? Znaczy moja. Ona dziewczyną jest. Kolejna dziewczyna. Dobra. Spalić zatora. Bam! Jak wyłączyć ten laser?
One move and I drop.
Nie wiem.
One dumb move, asshole.
Dobra. Ale już sobie teraz... Nie, nie, nie. Źle zrobiłeś, rozumiesz? Nie będzie połączenia. O właśnie, alkohol.
I got you now.
Bez kitu, możemy sprawdzić? Ej, sprawdźmy mu alkohol, jak go, jak go przeszukamy już. Mm. Czy zaresztujemy? Nie, nie, nie przeszukamy. Dobra. Co tu mamy w ogóle? O! Weźmy może drug, y, drug test, czyli y, czy, czy zobaczymy, czy ma narkotyki w sobie, czy ma w krwi. Okej, przykładałem mu takiego patyka.
Thanks.
I? Negatywna kokaina. O, no proszę pana! Met metafetamina jeszcze? O nie! O nie! E, proszę tutaj patrol, patrol po, po tego gagatka, ja jadę na, na kolejny ten. No to pan sobie prze, prze ten, o nie, mm, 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 źle. <laughs> Nieładnie tak ten. Dobra, co mamy robić? Look up, e, że mamy za nim jechać? Nie, nie rozumiem.
Może, może mamy coś na mapie zaznaczonego. Nie, no, to jest mój. Znaczy to nie jest mój, tylko to jest ten gość, po którego przyjadą. Nie wiem. Hold. Y Aha! Musimy jakby transport tutaj ten zrobić. Znaczy, e, chodzi chyba o to, że musimy... A dobra, przy... A ta... Dobra, chyba już rozumiem. Trzeba po prostu transport tutaj... Yy... Tak? O to chodzi? A może pojedźmy szybko, bo nie wiem, bo nie, nie wiem, czy ja e, y, kliknąłem, żeby... O, co my tu mamy? Bo jest radio... O, możemy wehikuła jakby zrobić. To nie mamy nic. Settings.
Perfect.
Możemy... High. Nie działa. Player mode. Happy. Net. No dobra, nic, nic. Jedźmy dalej. Ło, lag. A takie potężne są teraz lagi. No to przez to, że wszystkie są od samego to. No dobra. No w sumie jak mamy, jak mamy przerwę taką, tak można powiedzieć w sumie, to podjedźmy tutaj, bo tutaj była gdzieś restauracja, z tego co pamiętam, taka fajna.
Shit me up.
To chyba jest restauracja, nie? Tak, to jest restauracja. O, przepraszam, ja miałem włączony ten. <laughs> No i wypłoszyłem wszystkich. Dobra, jedziemy gdzie indziej. Chyba to ja nie lubię policji. Co, tu masz jakiś problem? Eee! O nie! Co to ma być, kurde? Po, policja to będzie ten zaczepiało? O! Na służbie? Nie, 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 nie. O ty, ty, kurde, nie! O, o, nie uciekasz! Nie uciekasz! O kurde, dobra, gonimy go. Nie uciekasz! O, o. Ten, biłeś mnie, tak? Tak?
Better chill.
Wiesz, że jestem policjantem, funkcjonariusza na służbie jeszcze biłeś? O nie! Pożałujesz tego. Na kolana! No dobra. Zobaczmy, czy masz alkohol w tym. <laughs> e, w, w, w krwi.
I'm arresting your dumb ass.
Chyba nie. Dobra. No to zobaczmy, co on... Co, co, zróbmy w ogóle... Mm, dobra. Drag. Zobaczmy, czy ma jakąś... Jakieś te w sobie. Narkotyki. O kurde, ale się ubiłem. Znaczy, pobiłem. Znaczy, no... Pobił mnie, no. Negatywne, wszystko negatywne, czyli jest dobrze. Okej, zobaczmy, czy ma to coś w krwi. Nie wiem, co to jest. O, to jest coś innego, to jest takie do astmy. <laughs> Dobra, i... Alkohol. Czyli...
Legal limit. Okej. Czyli ma alkohol, tak? No dobrze, tak, tak rozumieć? No to sobie pan prze... A jeszcze to sprawdźmy. Co to jest w ogóle? Pet down. O co chodzi? Czemu robię? A, przeszukuję, dobra. I ma coś? Item splash. Yy... Aha. Kokainę ma. Mmm. Nieładnie. Kokainę ma. Jak on w ogóle on się nazywa? Brian Aherne. Aherne. Dobra, zaraz. Urodził się. Mhm. Full name. No nie no. A ma driver license. On nie ma, nie ma, nie ma licencji na, na, na driver. Dobra, nie, wysyłamy do niego, do niego tego. E, transport policji i na, i na, do pokoju wytrzeźwień sobie idzie. A my dobra, a my pojedźmy już stąd. Albo w sumie są nowi ludzie, ale nie. Jak widać, nie lubię tej policji. Pojedźmy do innego miejsca po prostu. W ogóle to jest taka szemrana okolica, to może nie tu. A przecież to jest, kurde, Los Santos, nie? Cał, tutaj jest, e, chodzi mi o to, że to jest... A dobra, pojedźmy może na, na plażę, o, na plaży będzie fajnie. Vespucci. Oczywiście podczas drogi sobie będziemy sprawdzać, czy, czy ludzie na przykład nie mają alkoholu we krwi, jakieś rutynowe kontrole będziemy robić. A no, w kolejnych odcinkach mogli, moglibyśmy zrobić takie, taki cały odcinek o, o rutynowych kontrolach, żebyśmy sprawdzali jakby... Bo ja widziałem u, u Multiego, e, oczywiście <laughs> e, u Multiego Gameplay Guy'a, że miał... E, Guya? Gameplay Guy. No tak, Gameplay Guy. Gameplay Guy'a. Gameplay Guy'a. No tak, dobrze powiedziałem. E, no, u Multiego e, widziałem, że miał takiego fajnego e, plugina na, na sprawdzanie, ile prędko, ile, ile jedzie dane auto prędkości. Jak znajdę, to gdzieś to sobie też zainstaluję, bo to naprawdę może, może być fajny plugin. Taki, taki cały odcinek byśmy mogli z tego zrobić. I ogólnie właśnie całkiem dużo już nowych osób mnie ogląda. Ile teraz ja mam tych subskrybentów? dwieście jedenaście, dwieście jedenaście, to jest dużo dla mnie. Dzięki, dzięki wam. Dobra, zostawmy sobie tutaj auto. Znaczy auto, no to zostawmy. I pójdźmy sobie tutaj. O, Epsilon program. Tutaj sprzedają Biblię Epsilonu chyba. Nieładnie. No dobra, pójdźmy dalej. Tutaj sprzedawają skarpetki. Okej, to, to chyba wszystko legalne. Mhm, jakieś bonga. Sorry. Aha. Bonga i jeszcze te. Nielegalne! O nie, rekwiruję to, rekwiruję to. Dobra, zrekwirowane. No tego nie weźmiemy. Niech jest. W sumie bonga są tutaj legalne w Los Santos, ale nie wiem w sumie czy, czy nielegalne te. Czy nielegalne są tutaj. Chodzi mi, czy, nie, czy, czy legalne tutaj są takie e, inne rejestracje. No raczej tak, no to sobie bez sensu to, to wziąłem, no dobra. Dzień dobry, poproszę burgera. Dzień dobry, poproszę burgera. Jakiego burgera? Burgera. No i tak dalej, bo jak ktoś nie widział, jak ktoś nie wie o, o co z tym chodzi, to jest taki pewien odcinek na moim kanale, który nagrywałem z Lukasem, pozdrawiam. I właśnie w nim zrobiliśmy taki podobny dialog. Okej, tutaj są te... Chyba nie, powin-, nie, chyba nie powinienem jechać po tym, po tym miejscu, tak zobaczymy, ale dobra. Nie mamy żadnego zlecenia, więc możemy sobie pojechać. I tutaj jest Smoke on the Water. I jeszcze dużo ludzi, o nie. <laughs> Dobra, z takim e, symbolicznym akcentem się spotkamy. Znaczy, spotkamy, pożegnamy. <laughs> Tak, takim symbolicznym akcentem się pożegnamy. To by było tyle z, z tego odcinka, więc e, do zobaczenia i do zobaczenia oczywiście w kolejnym odcinku. Pa, pa.